Che confusione sarà perché.
Zastanawiam się, ile jeszcze wody musi upłynąć, żebyśmy w końcu zrozumieli, że idziemy wszyscy na tym samym wózku, a każdej władzy zależy na tym, żeby społeczeństwo było skłócone, ponieważ skłócone społeczeństwo to społeczeństwo słabe. I dopiero w momencie, kiedy się jednoczy, może pokazać swoją siłę i coś realnie zmienić. Tutaj przykład kierowcy ciężarówki, który hejtuje rolników za to, że protestują, a tak naprawdę protestują też w jego sprawie. Ponieważ wczorajszy strajk polskich rolników, jak i wszystkie strajki, które już miały miejsce w Niemczech, na Litwie, we Włoszech, w Grecji, w Holandii i kolejne państwa się do tych strajków dołączają, wymierzone są głównie przede wszystkim w zieloną, popierdzieloną politykę Unii Europejskiej, a nie w poszczególne rządy, ponieważ większość polityków z poszczególnych krajów głosowało za tym, co w Unii Europejskiej przepchnięto. I ta zielona polityka, z którą zaczynamy się mierzyć, to tak zwany Zielony Ład, pod którym się kryje ogrom różnego rodzaju obostrzeń, zakazów, nakazów, które dotyczą rolnictwa, transportu, budownictwa, a docelowo życia każdego z nas obywateli i to na obywatelach odbije się przede wszystkim po kieszeni. Ponieważ ta cała zielona transformacja będzie sprawiedliwa <laughs> głównie dla najbogatszych, a za chwilę okaże się, że bez remontu, generalnego remontu, nie będziesz mógł sprzedać swojej chałupy, nie będziesz mógł kupić auta spalinowego, nie będziesz mógł, nie wiem, wyjść na steka w mieście. Dzisiaj rolnicy strajkują głównie przeciwko ograniczeniom w produkcji roślinnej, jak i ograniczeniom w produkcji zwierzęcej. Jednym z takich najgłupszych pomysłów, który został wymyślony przez unijnych urzędników, jest obowiązek ugorowania gruntów rolnych. Dzisiaj jest to 4%, docelowo ma być aż 10%, więc w 2030 roku na gospodarstwo 10-hektarowe będziemy musieli wyłączyć hektar z produkcji, na gospodarstwo 100-hektarowe 10 hektarów. I jest to 10 hektarów, które musimy utrzymać, które w następnym roku muszą wrócić z powrotem do naszego płodozmianu i będziemy gdzieś tam musieli kolejne 10 hektarów wyznaczyć w innym miejscu. I to nie przyniesie nam żadnych dochodów, ale też nie sprawi, że za te płody z tych pozostałych 90% będziemy mieli więcej pieniędzy. W żaden sposób. A będziemy musieli utrzymać pracowników, będziemy musieli utrzymać sprzęt, będziemy musieli spłacać raty kredytu. To tak, jakby w branży transportowej nakazać właścicielom firm anulować co 10. przejazd, ponieważ któryś z urzędników tak sobie wymyśli. Albo fryzjerkom i kosmetyczkom nałożyć limit obsługiwanych klientek codziennie, ponieważ generują zanieczyszczenia środowiska. Albo przedstawicielom handlowym odebrać w poszczególne dni tygodnia auto. I kolejny wątek, Ukraina. Problem nierozwiązany od 2 lat, problem niekontrolowanego napływu produktów rolno-spożywczych do naszego kraju. I tutaj znowu Unia Europejska ciśnie, żebyśmy na open otworzyli nasze granice i przyjmowali wszystko, a tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie w interesie agrooligarchów. I w kontekście Ukrainy bardzo często pojawia się komentarz typu: przecież macie wolny rynek i tego ogólnie chcieliście. Tylko że wolnego rynku nie ma, bo jeżeli mamy obostrzenia, mamy zakazy, mamy nakazy, A po wschodniej stronie Unii Europejskiej tych nakazów, zakazów, obostrzeń nie ma. I nie ma problemu z tym, żeby tego typu produkty rolno-spożywcze przyjechały do naszego kraju, które tych norm nie spełniają, a my musimy spełniać, wtedy nie ma mowy o wolnym rynku. Więc naprawdę każdemu zalecam spojrzenie na dany problem trochę szerzej niż z perspektywy własnego dupska. A jeśli chodzi o te strajki, które miały miejsce wczoraj, blokowanie dróg było naprawdę krótkie, potem strajk przeniósł się stacjonarnie, bardziej informacyjnie w większości lokalizacji, a jednak i tak czy siak nie pasuje. A w momencie, kiedy strajkowali Niemcy i były zablokowane autostrady, były zablokowane miasta, wszystkim wszystko pasowało. Gdyby tak polscy rolnicy zrobili, gdyby tak zrobiło polskie społeczeństwo.